Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W ostatnim odcinku zaprezentowałem Wam zestaw startowy kulek Gravitrax, który pozwala nam na budowanie torów przeszkód dla kulek, które potem muszą zostać pokonane. Dzisiaj zaprezentuję Wam dodatek o nazwie Tunel. Ten dodatek kosztuje w okolicach 80 zł i posiada dokładnie aż 17 elementów. Zestaw ten jest bardzo warty siebie, ponieważ daje nam dużo nowych możliwości oraz funkcji, których w zestawie startowym nie mamy. Teraz przejdźmy do każdego elementu osobno. Pierwszym elementem są dwie płyty, które możemy oczywiście połączyć ze sobą. W ten sposób zyskujemy planszę 33 cm na 66 cm większą i możemy rozbudować nasz tor o dużo bardziej. Następnymi dwoma elementami są proste tunele. Pomysł sam w sobie na odcinki proste w zestawach Gravitrax jest bardzo dobry, ponieważ w zestawie startowym albo w innych zestawach musimy używać na proste odcinki skrzyżowań, przy których kulka często może zmienić kierunek, mimo że to nam nie jest wcale potrzebne, a przy dodatku tunele mamy dwie proste, przez które jest pewne, że nasza kulka bez problemu przeleci. Tunel można także wyjąć, a w ten sposób zyskujemy biały sześciokąt, do którego możemy wstawić element typu łapacz, spadek albo coś innego, co przedstawiłem Wam w ostatnim odcinku. Następnymi czterema elementami są zakręty przykryte. Możemy oczywiście na początek i koniec każdego zakrętu dołączyć szynę albo oczywiście dalszy zakręt i w ten sposób zyskujemy możliwość zakrętów na torze. Nie różnią się one za bardzo niczym od normalnych zakrętów, które są odkryte, tyle że normalne mają jeszcze tutaj taki ostry zakręt, a te mają tylko zwykły przykryty zakręt, więc możemy budować tylko jednostronnie. Następnymi dwoma elementami są skrzyżowania, a dokładnie skrzyżowania przykryte.
W tych skrzyżowaniach w porównaniu do zwykłych nie widzimy, w którą stronę kulka wyleci, ponieważ dźwignia jest schowana. Fajne jest też to, że nie musimy dźwigni zawsze kłaść na element, tylko możemy sobie postawić takie skrzyżowanie i mieć od razu gotowy element. Tutaj widzicie, jak od środka się rusza nasza wajcha i w ten sposób kulka może lecieć w danym kierunku. Także można oczywiście wyjąć skrzyżowania z tych całych sześciokątów i w ten sposób zyskać sześciokąty na łapacze albo inne elementy. Następnymi dwoma elementami są szyny O. Jak te szyny pierwszy raz zobaczyłem, byłem bardzo zdziwiony i nie rozumiałem do końca sensu, do czego one mają służyć. Muszę jednak przyznać, że ten element jest bardzo praktyczny, ponieważ kulki lecące na przykład z dwóch tras albo z dwóch różnych stron po skrzyżowaniu na przykład mogą spotkać się z powrotem w jednym miejscu i wlecieć przez dziurkę na niższe poziomy. Te dwa tory różnią się od siebie tym, że ta szyna O jest wygięta do środka, a ta druga do góry. Ta jest używana rzadziej, ponieważ potrzeba wyższych prędkości, aby kulka podjechała pod górę, ale i tak sama w sobie ta szyna jest bardzo fajna. Następnymi elementami są łapacze kulek. Jednak nie zielone łapacze, tylko łapacze kulek do szyn. Taki element możemy zamontować na torach dokładnie w taki oto sposób i wtedy kulka spadająca na przykład z szyny O na pewno spadnie na tą szynę, a nie obok na podstawkę. Następnie w tym zestawie mamy dwie szyny o ostrym spadku. Te szyny są praktyczne, aby napędzić kulkę do jakiegoś wjazdu, albo jak się ma dodatek pętla, którego niestety jeszcze ja nie mam, to można podstawić ją pod pętlę i w ten sposób armatka nie musi cały czas stać przed pętlą. Tylko taki spadek wtedy wystarcza i można go zamontować od startu, a kulka przez pętlę zawsze przeleci. Takich szyn mamy aż dwa w tym zestawie.
Ostatnim elementem, a dokładnie ostatnimi dwoma elementami są robaki. Jest ten element nazywany popularnie robakiem, ponieważ jest on zgięty jak taki robaczek, każdy sobie umie to dobrze wyobrazić, a dokładnie służy on do tego, że kulka z wyższego poziomu nabiera prędkości i zjeżdża na niższy poziom. Działa to niestety tylko na wysokości 3 kamieni wysokościowych albo 3,5 kamieni wysokościowych, a kulka nie może lecieć w drugą stronę, ale i tak pomysł na ten element jest genialny i ja uważam go za bardzo praktycznego. Możecie o tym elemencie napisać coś w komentarzu. To by było na tyle. Teraz pokażę Wam jeszcze raz w skrócie wszystkie elementy, które są w tym zestawie. Mamy więc dwie szyny o ostrym spadku, dwie szyny O, dwa łapacze szynowe, dwa robaki, cztery zakręty przykryte, dwa proste tunele oraz dwa przykryte skrzyżowania, przy których nie wiadomo, w którą stronę kulka wyleci. Mimo drogiej ceny to zestaw jest bardzo opłacalny, ponieważ daje nam dużo możliwości do budowania i przez to jest też bardzo atrakcyjną sprawą. Dzisiaj, a najpóźniej jutro nagram jeszcze film, gdzie buduję tor ze starter setem oraz z tymi dodatkami. Ja uważam, że cały zestaw jest jeden z najfajniejszych zestawów Gravitrax, ponieważ daje nam dużo napędu oraz przykrytych miejsc. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!